Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy kruche ciasto z serem. Na kruche ciasto będziemy potrzebować szczyptę soli, niepełne dwie szklanki mąki, szklanka o pojemności dwieście pięćdziesiąt, dwa duże żółtka, dziesięć deko stopionego masła i pół szklanki cukru pudru. To mamy składniki kruchego ciasta. A tutaj na ser potrzebujemy osiemdziesiąt deko sera, w moim przypadku jest to ser krajanka, szklanka cukru, duża garść rodzynek i jedna szklanka białek. Wszystkie składniki sera przełożę do robota i utrę na puszystą masę. A ciasto zarobię energicznymi ruchami i dam do lodówki do schłodzenia na trzydzieści minut. Później ciasto wyłożę do formy. Formę <clears throat> siedemnaście na dwadzieścia siedem centymetrów mam wyłożoną papierem do pieczenia. I teraz ciasto zarabiamy i dajemy do lodówki, do schłodzenia. Ciasto rozłożyłam do formy i ponakuwamy widelcem. Masę serową mam idealnie utartą i należy pomieszać z rodzynkami. I wyłożymy na przygotowane ciasto. Kruche ciasto z serem będziemy piekli około pięćdziesiąt minut w stu siedemdziesięciu stopniach. Ja zawsze powtarzam, do suchego patyczka. Tak, wyrównujemy powierzchnię i ciasto wędruje do piekarnika. I będziemy mieli kruche ciasto z serem.
I tak oto wygląda kruche ciasto z serem. Wierzch możemy obsypać cukrem pudrem, a ja zetrę czekoladę. Jeżeli damy czekoladę na ciepłe ciasto, to się zrobi polewa. Po prostu ta czekolada się rozpuści. Moje ciasto już jest chwileczkę wystudzone, więc chyba ta czekolada zostanie w takiej wersji. Tak. I ukroimy kawałeczek. Tu jeszcze mam. Nie, jest jednak ciepłe ciasto i czekolada nam się delikatnie topi. O. I tak oto wygląda kruche ciasto z serem. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Kruche ciasto z serem.